Siema, siema, jest taki żart. Jak wydostać się z islandzkiego lasu? Wystarczy wstać. Wiem, nie jest to najśmieszniejszy żart, no ale jest. A w tym filmie pokażę Ci jedno lub dwa miejsca do zdjęć właśnie niedaleko Reykjaviku w takim lesie i udowodnię Ci, że te lasy tu faktycznie są. W samym Reykjaviku jest ich naprawdę bardzo dużo. Ja najbardziej lubię ten pod górą Esja, czy też Heiðmörk, albo w okolicach Perlana. Dodatkowo w samym Reykjaviku jest też bardzo dużo parków i terenów zielonych. Ja mieszkając w Szczecinie przez kilka lat mogę teraz powiedzieć, że Reykjavik, jeśli chodzi o te tereny zielone, wcale od takiego Szczecina nie odstaje. Być może ten las i te drzewa nie są tak imponujące jak te w Polsce, jeśli chodzi o wielkość, ale ma to wszystko swój klimat. Ja chodząc tutaj staram się szukać różnego rodzaju przejść, kładek czy strumyków albo obalonych drzew, bo to może wyglądać bardzo artystycznie na zdjęciach. Teraz staram się znaleźć pewne miejsce, w którym byłem już dwa razy. Za pierwszym razem znalazłem je całkowicie przypadkiem, a za drugim razem trochę zajęło, zanim do niego dotarłem, także mam nadzieję, że znajdę je szybko. Jest kilka minut po godzinie 8, 5 września, a temperatura odczuwalna to są 2 stopnie, <laughs> także zima na Islandii za chwilę. Więc nie jest to jeszcze to miejsce, w które chciałem docelowo przyjść, ale jest to także bardzo ładnie. Kiedyś już tu robiłem zdjęcie. Aparat już jest na statywie. Ponieważ jestem bardzo blisko sceny, którą fotografuję, muszę używać szerokiego obiektywu. W tym momencie jest to 18 mm. Tak jak wspomniałem, znalezienie tego miejsca, do którego planowo chciałem przyjść, nie jest wcale takie łatwe. Mam nadzieję, że za chwilę uda mi się je znaleźć. Po 45 minutach spaceru nareszcie udało mi się znaleźć moją scenę. Jest to mały mostek, a tuż za nim takie schody zrobione z belek drzewnych. Do zrobienia tego zdjęcia będę potrzebował statywu i bardzo szerokiego kąta, ponieważ znajduje się bardzo blisko sceny fotografowanej. I żeby to wszystko objąć, czyli właśnie ten mostek plus te schody i trochę zieleni, która jest dookoła, potrzebny jest właśnie obiektyw z bardzo szerokim kątem. Wszystko już gotowe, ISO 200, przysłona 11, czas naświetlania 1 sekunda i możecie teraz zobaczyć to zdjęcie.
Coś takiego jak las na Islandii jednak istnieje, więc to miejsce, jak i wiele podobnych, możecie znaleźć właśnie w lesie pod górą Esja. Jeśli będziecie tutaj w taki dzień słoneczny jak ja dzisiaj, to możecie być pewni, że ten las wygląda po prostu niesamowicie. Słońce, które się przebija przez drzewa, oświetla liście, oświetla drogę, jest po prostu czymś niesamowitym. To już wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Ci się ten filmik, to zostaw łapkę w górę, a jeśli chcesz oglądać moje filmy na temat fotografii na Islandii, to zasubskrybuj ten kanał, naciśnij dzwoneczek, ponieważ wkrótce kolejne filmy. Piąteczka!